Do tego dochodzi kolejny trend. Cierpię, więc jestem. Marianna eksportuje własne dramaty jako content. Łzy, samotność, rozwód. Nie mam za co żyć. Walczę codziennie. Brzmi autentycznie, ale opakowanie to tylko opakowanie. Scenografia, kamera, kontrakt to nie dramat. To storytelling. A skoro już mówimy o dramatach, porozmawiajmy o sharentingu. Patrycja, córka Marianny, pojawia się regularnie w socialach. Wspólny profil, wspólne story, publiczne opowieści o braku kontaktu z ojcem. Wygląda to jak medialny rekwizyt. Jakby dziecko było częścią strategii, nie osoby prywatnej, tylko brandu Marianna. Posłanka Anna Maria Żukowska nazwała to desperacją i wykorzystaniem dziecka. Jak zareagowała Marianna? Agresywnie, szybko jej odpowiedziała, twierdząc, że pani poseł ją podrywa i wyzwała ją na walkę M M A. Zapraszam do klateczki. Serio, byle nie rozmawiać o problemie?